Uwaga, uwaga, historyczna chwila. We wtorek, 22 sierpnia, szykuje się pierwszy historyczny na naszym koncie na TikToku live dotyczący czasu pracy kierowców. We wtorek o godzinie, i tu będzie zadanie dla Ciebie. Do wyboru jest godzina 10 lub godzina 19. Ważne będą Twoje komentarze lub udział w ankiecie. Daj proszę znać w komentarzu, która godzina bardziej Ci pasuje. 10 czy 19 wtorek 22 sierpnia. A o czym będziemy rozmawiali? O młoteczkach na tachografie, czyli o naruszeniach związanych z ustawą o czasie pracy kierowców. Zresztą zaraz Ci pokażę. Czyli porozmawiamy sobie o przeciętnym tygodniowym czasie pracy kierowców oraz o przerwie po 6 godzinach pracy. To dwa tematy. Jeżeli starczy czasu na więcej, będzie również więcej. To 10 czy 19? Widzimy się we wtorek 22 sierpnia. 10 czy 19? Koniecznie daj znać.